Ja sobie tak fajnie usiadłem tutaj w cieniu, z takim widokiem fajnym, tutaj jeziorko, tu się krówki pasą, przełączamy. Proszę bardzo, najpierw krajobrazowo. I chcę troszeczkę opowiedzieć o tym, jak to wczoraj rozmowę miałem z tym młodym chłopakiem. Oczywiście no ja zawsze dążę do tego, żeby się tam wywiedzieć jak najwięcej. No i tam na początku takie proste pytania, obustronne, że tak powiem. A potem trochę go przeatakowałem, bo mnie to zawsze interesuje ten temat yy, tych małżeństw, nie? No bo wyszło, że on jest yy, dwudziestopięciolatkiem, prowadzi właśnie ten bar. Tam taki nawet ruch był fajny. I on oczywiście jeszcze yy, nie ma żony. I, I tam jest sytuacja taka. Rodzina to jest trzech braci. Nie wypytałem właśnie, gdzie pracują rodzice, ale jest ich trzech. On jest średniakiem. Jest starszy brat, jest młodszy, wiadomo, nie? Starszy brat, on ma dwadzieścia pięć. Starszy brat dwadzieścia siedem chyba, albo osiem, coś takiego, nie? No i teraz wyszło na to, że on czeka, aż rodzice znajdą mu żonę, tak? Ale w pierwszej kolejce jest jego brat starszy, tak? On jest dopiero drugi w kolejce. Gdyby miał siostry, nawet młodsze, to pierwsze w kolejce są te siostry. I ja tak zaczynałem, zacząłem się wypytywać, nie? E, czy jemu się to podoba? I on był w ogóle zdziwiony, że ja się pytam o takie coś, nie? Że tak, oczywiście to jest nasza tradycja i on szanuje tego swojego starszego brata. No i czeka, prawda? To pytam się, yy, Dlaczego starszy brat dwadzieścia siedem lat jeszcze nie ma żony? No to on mi odpowiedział, że mm, rodzice zbierają pieniądze. I tutaj jak oni są gdzieś w jakiejś takiej klasie, że żeby zrobić, żeby wydać tego starszego brata, to potrzeba nazbierać dziesięć lak. dziesięć lak to jest milion rupii. To jest kupa kasy tutaj na te warunki, bo to jest czterdzieści tysięcy, nie? I teraz nie wiem, co to, dlaczego to, czy to wesele, bo tamto wesele pewnie trochę kosztuje, ale może też jakiś posag tam musi być, to tam jakoś nie zdążyłem wypytać. Tamten angielski nie był taki najlepszy i myśmy się tak, że tak powiem, nie, nie na wszystkie tematy dogadywali. I teraz taki kolejny temat, tam był taki kolejny temat randkowania. Ja się pytałem, czy ty w ogóle na przykład możesz spotkać się z jakąś dziewczyną, gdzieś z tą dziewczyną pojechać motorem na wycieczkę. A on mi zadaje pytanie, po co? <laughs> No ja mówię, no nie wiem. No i tak strzeliłem, no chociażby dla seksu. A on mówi, że seks taki w jego religii to jest tylko z jedną osobą. A taki seks z wieloma osobami to jest taki zwierzęcy, bo to zwierzęta tak mogą z wieloma, nie? A oni w, je, w jego religii, czyli w hinduizmie, tylko z jedną osobą. I ja trochę zacząłem drążyć ten temat i mówię, a na przykład jak to z osobami rozwiedzionymi, nie? I u nich oczywiście rozwód, czyli ten divorce, to to nie jest za dobrze y, oceniany. I on mi odpowiedział coś takiego, że no, ja mówię o temacie seksu, jak tam, jak te osoby rozwiedzione? A on tak, że one mogą sobie znaleźć jakieś hobby, o, te osoby mogą się modlić. No i tak wymyślił dla, <laughs> dla nich rozrywkę, że tak powiem, nie? I tam jak ja mu jeszcze takie te różne trudne pytania zadawałem, to przewijał się cały ta, czas temat opinii publicznej, nie? Że ludzie nie akceptują tego, nie? Czyli tak jakby ludzie mogli decydować o, o, o czyimś życiu, nie? Że no w sumie mogą, nie? Ale To jest jakiś taki grubszy temat tej opinii publicznej, bo my w jakimś sensie wszyscy ulegamy tej opinii publicznej, ale oni wydaje się, że dużo więcej. Tam teraz kończąc już ten temat, ja tylko tam chciałem powiedzieć, że trochę żałuję, że właśnie ten angielski był taki słaby, że myśmy się tam tak nie do końca dogadywali, bo wtedy ta rozmowa to jest taka ciężka, nie? Że, że nie do końca to wszystko rozumiemy, obydwie strony. On moich pytań, ja jego odpowiedzi. Ale w ogóle no, to jest taki temat do drążenia trochę, bo, bo tutaj ja mam takie różne przemyślenia odnośnie właśnie tego tematu. Na razie koniec filmu, bo to już trochę przydługawy zaczyna być.